Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Nie jest to odcinek do końca związany z programowaniem, a jest to pewien rodzaj propozycji. Napiszcie w komentarzu, co o tym myślicie. Czy taka seria się sprawdzi, czy będziecie chcieli taką serię oglądać na kanale. Jeżeli macie jakiś inny pomysł na serię, piszcie w komentarzu. A ta seria będzie polegała przede wszystkim na testowaniu oprogramowania. Poznamy najważniejszą teorię z zakresu istqb. Nauczymy się testować aplikacje. Co jeszcze? Będziemy wbijać na różne strony, będziemy je tak w cudzysłowie hakować. Oczywiście potem będziemy dawać feedback twórcom tych stron. Już mi się zdarzyło kilka właśnie błędów wykryć i skonsultowałem to z odpowiednim działem, na przykład na LinkedInie, na przykład na stronie Udemy. To też zostały podjęte pewne kroki do naprawy tych błędów. Czego się nauczymy? Przede wszystkim pisania testów automatycznych, integracji tych testów automatycznych z różnymi frameworkami, z Jenkinsem, Mavenem, TestNG. Oczywiście stworzymy własnego frameworka do testów automatycznych na realnej stronie, którą oczywiście stworzę dla Was. Nauczymy się pisać przypadki testowe, raporty, ogólnie będzie się działo. Jeżeli jesteście zainteresowani, bo to jest dla mnie najważniejsze, żebyście dali mi znać, czy jesteście zainteresowani, napiszcie w komentarzu, czy będziecie chcieli to oglądać, czy nie, czy macie jakąś inną sugestię dotyczącą jakiejś serii na kanale. Dla mnie to będzie najważniejsze. Więc dzięki wszystkim za uwagę, trzymajcie się i widzimy się, mam nadzieję, że już niedługo. Cześć!
Zostaw feedback, proszę.